Marzec, marzec, pięknie się wystroił. Kole, kole, niech grzecznie stoi. I gromadkę uśmiechniętą pyta, jakie dzisiaj święto, zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Marzec, marzec, wyjął grosik srebrny. Teraz, teraz będzie mu potrzebny. Do kwiaciarni marzec pobiegł kupić kwiaty na Dzień Kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet.
Środy Pań, którym znamy od życzę dzisiaj Wam. Dużo zdrowia, szczęścia i miłości oraz od rąk wiatrów i radości. Niechaj się to niesie na cały kraj. Dla kobiet wszystko. Naj, naj, naj!
Dziś jest święto Twoje, więc życzymy Tobie dużo szczęścia i zdrowia, byście żyły sto lat. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. A kto? Dziewczynki i
Panie.